Dzisiaj w Opolu odbyła się sesja popularno-naukowa Problemy bezpieczeństwa współczesnego świata. Udział żołnierzy misji pokojowych w umacnianiu pokoju i bezpieczeństwa na świecie. Organizatorami byli Uniwersytet Opolski i Koło nr 25 Stowarzyszenia Kombatantów Misji Pokojowych w Opolu. W sesji licznie uczestniczyła młodzież klas mundurowych ze szkół średnich.
Będziemy również mówić o roli i zadaniach misji pokojowych w umacnianiu pokoju, bezpieczeństwa na świecie. Chcemy, żeby młodzież, która będzie dzisiaj uczestniczyć, naprawdę wyniosła z tej naszej sesji sporo doświadczeń, sporo wiedzy.
My w koszarach spotykamy się z kolegami przez te 8-9 godzin. Na misji jest to cała doba. Wtedy, można powiedzieć, wychodzi wszystko, w tym również ta odporność psychiczna do służby w warunkach ekstremalnych, czyli takie faktyczne sprawdzenie żołnierza.
Byłem w sumie na czterech misjach. W tym miałem zaszczyt uczestniczyć w pierwszej misji w ogóle, jaka Polska uczestniczyła, czyli w Egipcie po wojnie arabsko-izraelskiej Jom Kippur w 1973 roku.
Było to na pewno ciekawe. Jest to związane z naszym kierunkiem, w którym się kształcimy. No i na pewno pomocne w późniejszym czasie. Jest to kolejne doświadczenie. Po szkole zamierzam iść na studia wojskowe, a następnie do służb specjalnych.